Witam Was w drugim odcinku SpeedwayChallenge Powrót do przeszłości. I znowu mi pies przylazł. Chwilkę. Mm. Już wszystko zgodnie. Dzisiaj zrobimy sobie wyzwania, ale nie te początkowe, czyli tam te na centymetry i tak dalej, i tak dalej. Ale weźmy sobie, zacznijmy od Odwróć losy historii. To będzie taki dzisiaj na pewno odcinek, a co jeszcze to nie wiem. Matka Boska, Musielak. Smektała jeszcze jako Peter, jeszcze jako junior przede wszystkim. Smektała. Przemek Pawlicki, Zęgich, Jonasson, Niki Pedersen. Tylko z tych wszystkich tylko Emil, Bartek, Peter i Kubera zostali w składzie Unii do tego sezonu. No dobra. Zaczynamy. Ale jestem z tyłu. dwa do czterech, cholera. Myślę, że wyzwanie będzie naprawdę trudne. I żeby to zrobić, muszę brać naprawdę szybszych zawodników. Tylko że ja pamiętam, kto był wtedy taki szybki wtedy. Jest problem. Mhm. Matko Boska, jeszcze teraz ówczesny trener Piotr Świderski. I ja cię. To były czasy.
Byłem szybki, no ale niestety Jagger był szybszy. Holender. Emil albo Peter, obaj w sumie są szybcy. No, a, utknąłem. Może, żebym go teraz spróbował wyprzedzić Cyfera, a nie Kasprzaka, no to już jest śmieszne. Dobra. Spróbuję dogonić Emila i... O ile, że jest piekielnie szybki był w tej grze też Peter. Dobra, pięć do jednego. Udało się dogonić, do dorównać do remisu. Dobra, udało się. trzy do trzech. Pawlicki i Zękata. O Boże, no jeszcze na Kasprzaka i na Zmarzlika. To będzie naprawdę ciekawy wyścig. Boże, czuję, że, że ta gra jest trochę chyba ociupinkę za głośna. O! Uff, udało się jakoś uratować. No i pięknie. Przez to, że zahaczyłem Zęgiego, no to wleciałem sam w bandę. No ale dobra, trzymamy remis. Dobra, muszę trochę ściszyć. Chociaż co, się zdziwiłem, ale okej. Emil Smektała Sęcztra. Chyba pojedziemy Emilem. Może jak mnie zablokował. Powinienem go wyprzedzić na luzie.
A propos coś dla fanów żużla, czytałem na portalu pobandzie kropka p l i się dowiedziałem, że Robert Lambert jest gościem w niemieckim Wolf Wittstock. Co dla mnie to jest naprawdę bardzo duże zaskoczenie. Jak ja tylko to zauważyłem, naprawdę zdziwiłem się niesamowicie. No, żeby Cyfer był szybszy od Kasprzaka, no to już jest naprawdę... O cholera! A to jest to, co jest w os-, to jest to, co było w tamtych. Wjedziesz na trawę, od razu cię dyskwalifikuje. Ale się za bardzo chciał wjechać w te nogi. No i z pięć jeden zrobiło się trzy trzy. Gdzie jak się ścigają. Hmm. A widzę, że zmiana poszła. Za Świderskiego. No dziwne, że Kasprzak nie został zmieniony, no ale dobra. No spróbujemy. No już mnie zablokował. No i pięknie. No dobra, pozostaje nam Peter i Emil, więc może damy radę zrobić pięć do jednego. Chociaż, o kurde, z Zmarzlik znowu zmiana. No jedziemy Peterem. No i, no pięknie. I mnie w bandę wpakował. No i pięknie, zamiast walczyć o pierwsze miejsce, to muszę walczyć, ale o jeden, ale punkcik. Uff, uratowałem. Peter, Peter, Peter. Muszę ruszać. No cholera, znowu to samo.
I jest jeden punkcik. Są dwa punkciki. A, skubaniec. Ale jeszcze odbiorę. pięć jeden. Dobra. Nie chciałem tego robić, no ale muszę to zrobić. Peter, jedziesz jeszcze raz. Pojechałem Przemem. No to teraz chyba znowu pojadę Kwiatkiem. Uff, udało się. Nie było to lekko, ale udało się. <laughs> Wiedziałem, że będzie w końcu taka zmiana. Uff. Nie było łatwo, ale udało się. No tak, tego nie przemyślałem. Zabraknie mi na nominowane. Ale tak chęć odrobienia tych punktów, że zapomniałem, że muszę zostawić sobie kogoś, no a tak to nie mam nikogo. Kasprzak z Sandström. No Zengi musi sobie poradzić. Jadę Przemkiem. Udało się. I to gładko. Dobra, najemniki na Iversena i Żagara. Czyli żeby to zrobić, wystarczą nam trzy punkty.
Mhm. Dobra, udało się. Jakiś fuk na fuksie, ale się udało. Naprawdę nie było łatwo. No, dwa razy musiałem odrabiać, więc... No wszystko, że potem, że dobrze, że w tych jedenastym, dwunastym zrobiłem rezerwę z Peterem i tyle. Możemy mieć losowane. No, Gniezno Łódź to jeszcze na Pawłowicach. No, e, to, da, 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 jeszcze czego. Opuść grę. Co już usunę. Może sobie jeszcze jedno zadanie zrobię? Nie, nie opuszczam gry. Dobra, o, ja muszę mieć dopiero cztery tysiące, o Boże. Można byłoby to zrobić w międzyczasie. Wygramy minimum szesnastoma punktami Stalą bądź Falubazem. Wygrać Rzeszowem z Toruniem w Rzeszowie. Kurde. Ja pamiętam, że jak robiłem pierwszy sezon w gronie seniorów z Tobiaszem Musielakiem. Ile ja się napociłem, żeby w ogóle to zrobić. Chyba z pięćdziesiąt razy musiałem to zrobić. Może po co ja tak krzyczę, nie mam zielonego pojęcia. A, doświadczony jeździec. Na trudnym. Co mamy? Workington i Scunthorpe w Rzeszowie. Dwa, cztery, dwa, akceptuj. Jesteśmy gośćmi, gospodarzem gośćmi. Mhm. Na pewno gośćmi. Nie pamiętam, kto wtedy jakie miał umiejętności, więc... O Boże! No to co możemy już zakończyć. Wykluczenie poszło. Że nie wiem, czy taśma też jest liczona jako wykluczenie, no ale nieważne. Jesteśmy gospodarzami po raz kolejny. Teraz w Zielonej Górze. On mi się przesunął na starcie. O, no pięknie. To, to znowu możemy. Po raz drugi.
Aha. Hmm. Boże, Max Fricke, Dakota North, o Boże. Chris Harris w polskiej lidze. Tyle tych osób jeszcze było wtedy, co teraz już nie jeździ, że masakra. I znowu w ogóle w Zielonej Górze, no co jest ciekawe. Jakby chcieli, żebym zrobił na tym torze to wyzwanie, no ale zobaczymy. Tylko mi dali jakieś lepsze tym razem drużyny, ale faktycznie czy się uda? Nie mam zielonego pojęcia. O! No, pięknie. <laughs> Czyli znowu bez... Znowu skopałem. Dam sobie ostatnią próbę, jak nie, no to, to skończę nagrywanie. Jestem... Yy, Polonią Piłą. Piotr Świst, Danny King, Rafał Karczmarz, o Boże, Norbert Magosi, Jesper Monberg, Siergiej Agalcow, Ben Barker, Ziga Kovacic, Arkadiusz Pawlak, obecny zawodnik Kolejarza Rawicz, René Bach, Rasmus Jensen, o Boże. I tylko założyłem, jedziemy w Gnieźnie. Ale mnie wyrzuciło z... No pięknie, Umwa dolny. Ja tu pomęczę. O Boże, jak wszyscy chcieli się złożyć, że ja sam nie mogę. No nieważne, muszę dojechać do mety bez wykluczenia. Wszystkie wyścigi. Ja chyba skończę nagranie na tym. Nie chcę tego próbować. Cześć.